Panel domowy RIDO BORD sto sześćdziesiąt pełni kilka podstawowych funkcji, które w znacznym stopniu podnoszą komfort obsługi instalacji grzewczej i regulacji temperatury w kontrolowanym pomieszczeniu. Jest to nowoczesny termostat pokojowy wyposażony w duży wyświetlacz L C D i intuicyjny interfejs obsługi. Urządzenie pełni również funkcję panelu zdalnego, umożliwiając zarządzanie temperaturą kotła, ciepłej wody użytkowej, bufora oraz zaworów mieszających. Posiada szereg funkcjonalności, które pozwalają na nastawę i kontrolę temperatury w wybranym pomieszczeniu, zarówno w oparciu o temperaturę powietrza, jak i temperaturę ogrzewania podłogowego. Widok panelu i oznaczenie przycisków. Symbol sygnalizujący wystąpienie alarmu. Dioda sygnalizująca aktualny status kotła. Ekran główny, przycisk wejścia do menu. Przyciski przełączenia ekranów. Data, temperatura zewnętrzna lub kotła, aktualny tryb pracy, grafika aktualnego ekranu, krzywa temperaturowa stref czasowych, temperatura zadana, temperatura mierzona, nazwy aktualnego ekranu, godzina. Widok i opis wyświetlacza. Po uruchomieniu panelu pokojowego RIDO BORD sto sześćdziesiąt i ukazaniu się ekranu powitalnego wyświetlany zostanie ekran główny odpowiedzialny za zarządzanie temperaturą w pomieszczeniu. W celu usprawnienia obsługi urządzenia najważniejsze ustawienia oraz odczyty temperatur znajdują się na ekranach głównych, których przełączanie możliwe jest przez krótkie naciśnięcie przycisków w prawo lub w lewo. Ilość ekranów głównych zależy od ilości uruchomionych modułów i funkcji w regulatorze zamontowanym na kotle. Wejście do menu głównego możliwe jest przez przytrzymanie przez trzy sekundy przycisku F. W celu ułatwienia poruszania się po menu zostało ono podzielone na tematyczne bloki. Dla podwyższenia komfortu użytkownika możliwe jest wybranie jednego z kilku predefiniowanych trybów, takich jak stały, ekonomiczny, wakacje. Sterownik posiada strefy czasowe, które w sposób automatyczny dostosowują temperaturę do indywidualnych potrzeb mieszkańców. Sterownik może informować o ilości opału w zasobniku oraz o nieprawidłowościach procesu spalania. Pozwala na zatrzymanie i rozpoczęcie pracy kotłów peletowych oraz zmianę podstawowych parametrów eksploatacyjnych instalacji grzewczej.